Dzień dobry Państwu. Dzisiaj w Poznaniu odbył się Marsz dla Praworządności. Jest ze mną pan sędzia Hubert Błaszczyk, który przyjechał specjalnie z Australii. Panie sędzio, pan w czasach komunizmu był represjonowany. Proszę opowiedzieć naszym widzom krótko, jak wyglądała praca w sądach w tamtym czasie.
Drodzy Państwo, dzień dobry. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku, pierwszym roku, w grudniu, gdy ogłoszono stan wojenny, byłem sędzią Sądu Rejonowego w Świebodzinie. Jednocześnie byłem członkiem Solidarności. Zaraz po wybuchu stanu wojennego Ministerstwo Sprawiedliwości oraz prezesi sądów wojewódzkich zażądali od sędziów będących członkami Solidarności wystąpienia z tego związku, potępienia jego działalności i, i, i przyrzeczenia, że nie będzie się prowadzić dalszej działalności związkowej. Odmówiłem podpisania tej deklaracji, co było jednoznaczne z tym, że muszę się liczyć z wyrzuceniem z zawodu. Tak się w końcu stało, ale zanim, zanim tę decyzję podjęto, wsparłem ruch podziemny, ruch Solidarności na terenie województwa zielonogórskiego i w konsekwencji zostałem skazany za to przez Sąd Wojskowy w Zielonej Górze na karę czterech lat więzienia. Odbyłem, odbyłem półtora roku więzienia, opuściłem zakład karny na mocy amnestii, odmówiłem napisania wniosku o łaskę. To się moja gehenna w tym jeszcze nie skończyła, bo ponieważ byłem pozbawiony praw publicznych, przez cztery lata nie mogłem wykonywać żadnego zawodu, który byłby zbliżony do zawodu prawnika. Gdy, gdy skończył się okres pozbawienia praw publicznych, w dalszym ciągu byłem szykanowany i w związku z tym podjęliśmy decyzję emigracji. Ja, moja żona, dwoje małych dzieci. Wyemigrowaliśmy do Australii, gdzie, przepraszam, gdzie przebywamy już od trzydziestu ośmiu lat. Bardzo jestem wdzięczny Stowarzyszeniom Prawniczym w Polsce za zaproszenie do udziału w tej demonstracji i wielu, wielu innych kongresach, które się odbyły, odbyły z moim udziałem w ciągu ostatnich trzech tygodni. Proszę Państwa, taka generalna, generalne moje wrażenie jest jedno. To, co się dzieje obecnie w polskim sądownictwie, przypomina mi niestety czasy z grudnia osiemdziesiątego pierwszego roku. Znowu dzieli się sędziów, grozi się im wyrzuceniem z pracy. Nie, nie sądziłem, że dożyję takich czasów. Nie, nie dożyłem, nie, nie dożyję. Jednak stało się i trzeba, trzeba walczyć, zdecydowanie zwalczyć z tymi pokusami, które obecna władza, obecna władza reprezentuje.
No właśnie, dzisiaj chce się sędziów oznaczać odpowiednimi kolorami. Ja mam złe skojarzenia, z, jeśli chodzi o taki sposób Traktowania sędziów. A jak pan sędzia komentuje takie działania?
Ja uważam to absolutnie niedopuszczalne. Tego rodzaju, tego rodzaju kategoryzację sędziów, nazywanie jednych neosędziami, innych, innych, którzy się mogą pokajać i po pokajaniu zostaną może ewentualnie przywróceni do zawodu, jest po prostu karygodne. Takie rzeczy miały miejsce w trzeciej Rzeszy. To jest niedopuszczalne. Sędzia raz nominowany prawomocnie przez prezydenta, prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej zostaje sędzią. Nikt nie ma prawa zmuszać go do takich, a nie innych zachowań. Nikt nie ma prawa, prawa wyrzucać go z zawodu. To się działo tylko w systemach, na, najbardziej autorytarnych systemach. Mam nadzieję, że do tego nie dojdzie.
Dziękuję bardzo, panie sędzio, za obecność tutaj. Dziękuję bardzo.
Dziękuję Państwu. Dziękuję.